Witajcie, z tej strony StaryMarine. My lecimy sobie z Doomem Cydonią, plansza osiemnasta. Upierdliwa plansza, strasznie, już mam jej dość. Fajnie zrobiona, ale wredna. Ja też dosyć długo nie grałem, to na pewno też ma wpływ na, na to, co ja jestem w stanie z siebie dać. Dobra, jakoś. Nie wiem jak, ale jakoś. Mamy spokój tutaj. To przynajmniej tyle. Nie ma tragedii. No nie ma szału, ale nie ma tragedii na pewno. Dobra. Ktoś tu łazi, także to się jeszcze nie skończyło. No właśnie. Oby tylko z dwóch stron nie łazili, to będzie ok. Dobra. Rozwalimy sobie Archiego. Dobra. Weźmiemy rakietnicę. I bierzemy się za kolejną małą... A, jeszcze sobie sekret weźmiemy z Archvilem. Dobra. O kurde, jak szybko wypalił. Dobra. I wypalił i się spalił. Nie jest źle, dobra. Tutaj zrobimy sztuczkę z serii sztuczek, które ja lubię, czyli uciekanie, czyli nie dawanie się zamknąć. O! Uciekanie z niby zamkniętych pomieszczeń. Okej. Teraz tak damy się sobie temu zamknąć na głowie. Jak to będzie szło w górę, to my będziemy mieli jeszcze chwilkę czasu na ruch, na ucieczkę i jest gites, widzicie? Dobra. Mogłoby to wszystko już zacząć działać. Ach, trochę się wpierniczyłem, no dobra.
Powoli, powoli. Cztery tylko, mało. Ale na demony trochę powinno coś dać, nie? Energetyków nie będziemy marnowali. Ej, te arachnotrony się wcelowały. Aż jak strajfował sobie. Powoli, powoli. Żeby głupot nie porobić, to weźmiemy też apteczkę, słuchajcie. I może tą zbroję w końcu, którą... A, już wzięliśmy, dobra. Zbroja wzięta, okej, dobra. Nie, ojejku. To byśmy się zamknęli teraz, jakbym nie wlazł, to bym był już załatwiony. Kurczę, ten... Wkurza mnie ten Archvile. Szczerze mówiąc. Ale nic na to nie poradzimy na tą chwilę. Hmm. Dalej. No dalej żyję, dalej. Dobra. Okej, teraz się już nie musimy chować. Ale fart, że nie oberwaliśmy od nich, wiecie? Wow, dobra. No to ten segment jest zrobiony. A, to jest dopiero początek. Dobra. Dużo bardzo tych mamy. Możemy sobie w sumie wziąć tutaj sferę i odkryć drugi sekret. I idziemy po żółty kluczyk. Ach, tak się marnuje właśnie ubrania ochronne. Niestety. Dobra. Nie marnując, idziemy po żółty kluczyk.
I tak też się w sumie marnuje ubrania ochronne. Bo też, też nie wiem, czy możemy coś innego zrobić bardzo w tym ubraniu. Bo tutaj też nie ma nic. O! <laughs> Nie wiem, czy mogłem stamtąd wrócić, czy nie, ale, ale, ale cieszę się, czy, cieszę się, że nie wpadłem. Dobra. Lecimy sobie dalej. A myślałem, że to są rakiety, to by było dziwne. Okej. Kurde, brać czy nie brać? No wezmę, bo trochę będziemy w tym kwasie, no. Okej, dalej. Uff, to był farcik. Dużo życia mamy, bardzo dużo życia. Nie wiem, czy aż tyle, żeby się z nimi tak bawić, ale nie jest źle. Dobra. Wow, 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 wow. No sorry, wolę stracić, ale przeżyć, niż być martwy za chwilę. Dobra. Biorę. To jest kiepska decyzja, ale ja też nieźle rozłożyłem tutaj. Dobra. Skorzystajmy może z tego, bo to jest tutaj idealne. Niby się wydaje dłuższym rozwiązaniem, ale wcale takim nie jest, bo z shotguna byśmy to robili dużo dłużej. Okej. Dobra. No dobra, jakoś, jakoś jest. Mamy ten, ten. Dobra. Okej. Dwa teleporty nas przenoszą po prostu tam przy tamtym, także mogliśmy sobie spokojnie tu ogarnąć temat, tylko że przydałoby się B F G moim zdaniem, a B F G jest w zupełnie innej części planszy.
Dobra, a drugi jest tutaj. Och kurde. Ale się dałem. Ale się dałem. Dobra. Nieważne. Spokojnie. Jeszcze mamy super sferę tam wyżej, także... Czyli wyżej, tam gdzie schodziliśmy raz. Dobra. Wkurza tylko, że nie mamy tych, no, tych skafandrów, no ale... Nie ma to nie ma, no. Czy skopałem, sam nie wiem. Może i skopałem, może i nie skopałem. A tu mogliśmy wejść, jak ci chaingunnerzy wyszli, tylko że ja nie pom... Oha, dobra. Ja o wielu rzeczach nie myślę, jak widać. Tu mamy też dwa elementale. Dobra. Okej. I tak idziemy po supercharge'a. O kurde, tam też coś? Widzieliście tę ekipę? Tu jest kolejna ekipa, wiecie z kim? Z tymi, no, z... Dobra, padł. Powoli. Nie robić głupot i to przeżyjemy, tylko właśnie tych głupot nie robić. Więc strategicznie wycofuję się po jakieś apteczki. Dobrze, pomyślałem, że one tu będą. Tylko jeśli tam są rewenanci, to oni mogą nam przywalić z tego miejsca. Trzeba to brać pod uwagę bardzo. Dobra, ale jest okej. Tylko że tego nie otworzymy, to jest trochę upierdliwe, no ale dobra. Świadczy to tylko o tym, że musimy iść po tą sferę teraz już. I tu. Dobra. Nie ma tragedii, okej. Kwestia, ile nam ich zostało tam. Ile mamy? sto czterdzieści, no. Dobra, szału nie ma, tak? Ale to jest... Sytu... A, matko. Jeszcze jeden. Teraz właśnie przejście tej planszy się całe skopało. Bo teraz już nie jest ok. Ach. No, już nie jest ok. Uff. No dobra, ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Ach, jeden tylko strzał. Mieliśmy trzy piękne strzały, mamy jeden.
Miałem wrażenie, że tu czaszka była? Wrażenie, dobra. Mam też wrażenie, że rozłożyłem planszę. No, bo tak jest. Dobra, dostajemy trochę tego, trochę tego i trochę... W sumie jest dobrze, patrzcie. Okej. Czekajcie, bo tu jest gdzieś Archvile. Jest Archvile, dobra. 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 Mankubusy, żeby nas nie kłopotały. Ich będę wskrzeszać, bo tam jest jeszcze jeden Archvile. A tamtych mankubusów chyba nie sięgniemy, słuchajcie. Ich trzeba regularnie czyścić. Może to trochę głupie, ale dla nas to jest wyjście z sytuacji bardzo niefajnej. Dobra, padł. Dobra. Mam nadzieję, że to zostanie skończone, bo już mam dość tej planszy. Jest ciekawa, tak, ale jest też bardzo wkurzająca. Jeszcze czterech przeciwników. Dobra. Widzę niektórych. Myślę, czy jakiś Archie tu jeszcze jest, bo to coś za zbyt dziwnie wygląda, jak na moje oko. Tak jakby ktoś jeszcze Chaingunnerów wskrzeszał, ale nie wiem kto. Dwóch. Dwóch jeszcze by wychodziło, że gdzieś jest. Tylko gdzie? No dobra, zobaczymy, co się... Pewnie tutaj coś wyjdzie. Dobra. Dobra, mamy to, uff. Okej, zamknęliśmy backlash. Dobra, generalnie tak, miałem dużą przerwę przed wcześniejszą planszą, znaczy po wcześniejszej, bo i mikrofon mi siadł i pracę zmieniałem, także wszystko na dobre, mikrofon mam nowy, ale no mówię, przerwa była, skill siadł, natomiast może uda się wrócić do regularnych uploadów, zobaczymy. Dzięki, że byliście, trzymajcie się, na razie, cześć.